Siemaneczko, z tej strony Crypto Anonym, mamy dzisiaj 24 listopada 2022 roku, czwartek i lecimy ze szybkimi wiadomościami ze świata kryptowalut, finansów i ekonomii. Na samym początku chciałbym Was jeszcze zaprosić na dwa kryptoporadniki, który jeden będzie jak postawić zdecentralizowaną stronę, czyli wszystko o IPFS-ie, znaczy wszystko, jak postawić po prostu wstęp do IPFS-a i on się pojawi o 12 w niedzielę, żebyście mieli co oglądać, bo w niedzielę nie ma wiadomości. No i jeden się pojawił dzisiaj o 12, więc premiera już sobie tutaj trwa, jak używać deksów, jak zamrozić heksa oraz jak swapować na ledgerze, więc takie trzy króciutkie temaciki. No dobra, a my lecimy sobie tutaj teraz z wiadomościami. Przechodzimy oczywiście do CoinPaprika. Bitcoin stoi w miejscu, 16 582 dolary, Ether 2% na plusie w ostatnich 24 godzinach i wynosi 1198 dolarów. Cały market cap wzrósł o 5,22%, czyli wynosi 862,9 miliarda dolarów. No dobra, przejdziemy sobie teraz do... A nie, moi drodzy, jeszcze co tutaj najbardziej nam pompowało? Curve DAO 11,39%, Binary X 6,1% i GMX 5,85%. Najgorzej poradził sobie Klaytn 6,15%, FTX 4,26% i Aptos 4,09%. Nie może nie jest niesamowite, nie? FTX już kosztuje tylko 1,3 dolara, a kosztował jeszcze niedawno 25 dolarów. Niesamowite. No dobra, przechodzimy sobie teraz już do naszego wykresu. Złotówka cały czas tutaj gdzieś się walczy z 4,50, więc widzimy tutaj DXY słabnie, cały czas nam słabnie, więc bardzo dobrze pod względem makroekonomicznych i wykupywania aktywów przez grubasów. Jednak jak spojrzymy sobie na Bitcoina, cały czas tutaj jesteśmy w okolicach 16 534, no i sobie walczymy. Zobaczymy, czy tutaj było to dno, czy będzie trzeba jeszcze dalej spadać. Nikt tego nie wie. Stany Zjednoczone wczoraj, spółki wydobywcze troszeczkę na zielono, S&P troszeczkę na zielono, Nasdaq niecały 1%. No dobra, przechodzimy sobie już do kalendarza ekonomicznego. W kalendarzu za dużo nie mamy. Wskaźnik nastrojów biznesowych IFO w Niemczech, tutaj mamy o 10, obecnie wynosi właśnie 86,3, prognoza to była 85, a poprzednio 84,5. I o 13:30 protokół posiedzenia dotyczący polityki monetarnej Banku Centralnego Europejskiego. No dobra, a my sobie już przechodzimy tutaj do wiadomości. A wiadomości warto zacząć od połączenia FTX-a z Tetherem, bo Tether niby twierdził, że nie miał żadnych aktywów i tak dalej, i tak dalej. Jednak tutaj odnaleziono połączenie Chodzi tutaj o banki. Alameda Research należąca do FTX-a zainwestowała 11,5 miliona dolarów w spółkę macierzystą FBH Farmington State Bank, prowadzoną przez Jena Holpina. Nie wiem, jak to się czyta, Szalpina. Co zaskakujące, jest to także prezes Deltec Bank z siedzibą na Bahamach, głównego banku Tethera. I to jest bardzo, bardzo niepokojące, bo jeżeli tutaj by się okazało, że Tether miał tutaj jakieś połączenia z FTX-em, albo nawet, że to wszystko były naczynia połączone, no to byśmy mogli mieć spektakularną tutaj atak na Tethera. No nie wiemy nic więcej na ten temat, oprócz tego, że właśnie te spółki zarządza ta sama osoba. To jest podejrzane, moi drodzy, to jest podejrzane, chociaż często, jeżeli są dobre osoby w na przykład finansach, są rozkradane przez różnych właścicieli firm, bo po prostu są dobre, więc nie musi to tak być, że to od razu coś jest tragicznego, jednak to powiązanie jest zaskakujące i ciekawe. Trzeba tutaj ostrożności na pewno względem Tethera nabrać po takich informacjach, a tutaj wrócimy sobie do 2014 roku, a bardziej do upadku giełdy MTGOX, gdzie haker dzisiaj przesuwa 10 tysięcy bitcoinów. On tutaj otrzymał je pierwszy raz w lutym 2014 roku. Pierwszy portfel 3,5 tysiąca, a drugi 6,5 tysiąca bitcoinów. I warto zauważyć, że 6,5 tysiąca nie ruszyło się, jednak haker podzielił 3,5 tysiąca, czego kulminacją było znalezienie 65 bitcoinów na HitBTC. No i ciekawe, czy tutaj będzie to dumpował, czy co tutaj będzie robił z tymi bitcoinami. Jeżeli ktoś jest bardziej zainteresowany, zapraszam do całego artykułu. A my przechodzimy do Singapuru, gdzie rozpoczyna dochodzenie w sprawie giełdy kryptowalutowej Hodlonaut. Tutaj macie wywiad po angielsku. A my sobie przechodzimy tutaj już do Coinbase, które nie rozdało posiadaczom tokenów XRP, tokenów SGB. Ja swoje otrzymałem, ponieważ miałem to na Ledgerze, a nie na giełdach te XRP, kiedy był snapshot w grudniu 2020 roku. A tutaj BitBoy wzywa, czyli to jest influencer Ben Armstrong, znany jako BitBoy Crypto, wezwał Coinbase i jego generalnego dyrektora Briana Armstronga. I to jest niesamowite, mają takie same nazwiska, za to, że nie rozprowadził tokenów rzutu Songbird SGB wśród posiadaczy XRP. No tak, no to jest trochę dziwne. Ciekawe, kiedy Flare spuści resztę tych tokenów, na które czekamy. Prokurator generalny Nowego Jorku wzywa kongres do zakazywania inwestycji emerytalnych w aktywa kryptograficzne. I to jest ciekawe. Ogólnie jak firmy emerytalne te fundusze emerytalne zaczynają skupować bitcoiny <laughs> do swoich aktywów, no to kiedy Bitcoin dumpuje, to te wszystkie konta emerytalne też tracą. No i tutaj w imieniu mieszkańców stanu Nowego Jork wzywa kongres do uchwalenia przepisów określających aktywa cyfrowe, np. kryptowaluty, monety cyfrowe i tokeny cyfrowe jako aktywa, których nie można kupować za pomocą środków na rachunkach emerytalnych. I tutaj no to na pewno by nam wycięło jakąś popyt, znaczy tam dopiero to się rozwija, dopiero mało tych funduszy emerytalnych wchodzi w świat krypto, ale powolutku to zaczyna tam raczkować. Jednak z drugiej strony no, to by wpłynęło dobrze pokrótce, bo funduszom emerytalnym zależy na to, żeby utrzymać właśnie jakąś tam stabilność. I kiedy Bitcoin szybko rośnie, to wszyscy są zadowoleni, ale kiedy szybko spada, no to już zadowoleni nie są i wtedy mogą być problemy. Jednak ja myślę, że każdy fundusz powinien sam zdecydować, a nie jakieś zakazy, nakazy. Każdy sam powinien zdecydować, czy mu to jest na rękę, czy nie jest, jeżeli Bitcoin jest aktywem i on, zarządzający sami odpowiadają za swój fundusz, a nie państwo z góry by narzucało. A my wracamy do Binance'a US, który składa ofertę na Crypto Lender Voyagera, który tutaj miał być zostać wykupiony przez FTX-a, jednak po tym jak FTX upadł, no to Binance szybciutko się tutaj tym zaopiekował, no i Changpeng Zhao to podkreśla. To jest firma, która udzielała pożyczek. My przechodzimy sobie teraz do Grayscale, tutaj firma, która posiada bardzo dużo bitcoinów, 633 tysiące. Nie chciała pokazać swoich rezerw, co już tutaj tłumaczyłem, że jest to dobre pod względem ataków spekulacyjnych, że nie można szybko zdampić tokenów, które posiadają większy procent. No oczywiście pewnie to był Bitcoin na 99%. <clears throat> Jednak zawzięli się tutaj poszukiwacze krypto informacji i podobno znaleźli te wszystkie bitcoiny na jednym łańcuchu znaleźli 432 adresy, gdzie jest 317 705 bitcoinów, a na pozostałych 315, gdzie w sumie tam wychodzi w okolicach 633 tysiące bitcoinów, więc tutaj można spać spokojnie pod względem Grayscale. Zobaczymy tutaj, co się rozwinie z tym Tetherem. A giganci streamingu walczą o prawa dla filmów o upadku FTX-a. To też jest ciekawe, że już tutaj tak mocno do mainstreamu przychodzi rynek kryptowalut, że takie firmy jak Amazon, Studio Apple i Netflix chcą mieć prawa do emisji tutaj właśnie informacji o upadku. Na pewno jakiś film będzie nagrany o upadku tutaj tej wielkiej giełdy. Ja już się nie mogę doczekać. W sumie jakiś fajny film niedawno wyszedł na Netflixie, trzeba obejrzeć, dotyczący kryptowalut. Inwestorzy instytucjonalni wierzą w kryptowaluty pomimo słabego rynku. No jak tu czytamy, jak ujawnia najnowsza ankieta, 62% inwestorów kryptowalutowych zwiększyło swoją alokację w ciągu ostatniego roku. Tylko niektórzy, 12% inwestorzy instytucjonalni zmniejszyło swoje udziały w niedźwiedzim rynku. Według raportu 58% inwestorów przewiduje zwiększenie swoich alokacji w ciągu 3 lat. No więc tutaj widzimy, że najprawdopodobniej ceny spadają tylko przez te osoby, które się wystraszyły i przez te główne likwidacje tych wszystkich pożyczek, tak? Jeżeli to wszystko się oczyści, no to możemy mieć fajne pole do manewru. Ciekawe tylko, czy właśnie nie zabierze nam jakiś wielki firm, bo wtedy typu właśnie Tether, bo wtedy by naprawdę rynek mocno oberwał. Senator USA, kryptowaluty zrujnują gospodarkę. Eliza Warren stwierdziła, że kryptowaluty zrujnują wkrótce gospodarkę. Społeczność krypto odpowiedziała. No i oczywiście tutaj pewnie bronią swojego fiatowskiego systemu. Nie chce mi się tutaj... Dobra, przeczytamy. Kryptowaluty trawi w ostatnim czasie poważny kryzys związany z bankructwem założonym przez FTX-a, Alameda, ale także innych powiązanych niezależnych firm. Coraz więcej osoby poza kryptowalutowego świata w obliczu zaistniałej sytuacji zaczynają interesować się krwawiącym rynkiem. Nie wszyscy jednak dopatrują się w tej obecnej szansy na atrakcyjne zakupy. Społeczność kryptowalut wyłapała w ostatnim czasie wypowiedzi amerykańskiej senator, czyli Elizy Warren, która autorką sugeruje, że cyfrowe aktywa mogą stanowić zagrożenie dla światowych gospodarek, a nawet doprowadzić do jej zrujnowania. No tak, byście światowe finansjera by za bardzo uczerpała. Senator stwierdziła, że branża kryptowalut znajduje się aktualnie w sytuacji, gdzie wszystko zaczyna się od potencjalnego ekscytujących zysków, lecz kończy się na wyniszczającym stratach. No ciekawe u kogo. Jeżeli przetrzymał ktoś co najmniej 4 lata, to myślę, że dalej jest zadowolony. Aktualną sytuację porównała ona również m.in. do roku 2008. Jeden z użytkowników zauważył natomiast, że istnieje sporo płaszczyzn na potencjalne regulacje, a są dodatkowo scentralizowane giełdy, które fundamentalnie różnią się od planów DeFi i DEX-ów. A do DEX-ów to zaraz jeszcze przyjdziemy, bo z DEX-ami to się zaczyna dziać dziwne rzeczy. No i tutaj mamy fajny artykuł: Bitcoin i Tether tworzą piramidę finansową, którą pompują cenę. Macie napisany schemat, jak tutaj Tether skupuje Bitcoiny, bierze za to pożyczki i tutaj na dźwigni tutaj może to wykorzystywać. Bardzo fajny artykuł, nie będę tego całego czytał, jeżeli ktoś jest zainteresowany, to bithub.pl, tam sobie znajdziecie. Rosja pracuje nad narodową giełdą kryptowalutową. To jest na pewno byczy news. Tutaj widzimy, że i Ministerstwo Finansów, jak i Bank Centralny Rosji chce zbudować cyfrową giełdę kryptowalut. I oczywiście oni mówią, nie ma sensu zaprzeczać istnieniu kryptowalutom. Problem polega na tym, że krążą one w dużym stopniu poza krajowym systemem regulacyjnym. To miliardy rupii utraconych wpływów podatkowych, które winny trafić do budżetu federalnego. No i oczywiście, że tak widzą, że tutaj mogą to opodatkować, na tym budżet państwa może zarobić. No i o to chodzi. Wiadomo, żeby tylko nie za dużo to podatkowali, żeby ludzie chcieli to płacić, ale cały świat raczej pójdzie też w podobnym kierunku. Może nie cały, jakieś tam będą odłamy, gdzie nie będą chcieli krypto, ale myślę, że w końcu będą musieli się pogodzić, że nie mogą z nimi walczyć. No dobra, tutaj nie mamy nic ciekawego, a my sobie już tutaj z wiadomości przyjdziemy sobie do analizy.
Bitcoin w ostatnich 24 godzinach przetworzył 2,730 milionów dolarów. Network hash rate wynosi 247 exahaszy. Tutaj dla porównania ETH przetworzyło 1000 miliard 124 milionów dolarów. Na mempoolu troszeczkę się bloków zebrało, tutaj mamy 15 bloków, najwyższa opłata 30 satoshi za byte, więc tak czy siak nie jest jakoś super drogo. Ether 9 gwei, 0,21 dolara za transakcję. Zobaczmy sobie, gdzie płynie hajs najwięcej. No wiadomo, tutaj z Bitcoinem się najwięcej dzieje. Jednak jak sobie zobaczymy, jak kupowali, no to cały czas tutaj były dość spore zakupy. A tutaj widzimy odpłaty. Największe przelewy to było BUSD do Tethera, wracało 625 milionów. To jest zastanawiające. Widzimy dużo altów tu były wysprzedawane, a jak wrócimy na zakupy, to dużo właśnie bitcoinów skupywanych. Matiki jeszcze możemy zobaczyć Link, EFI, AF, ZIL, Burger i XRP. Na przepływach widzimy, nic nie widzimy. Tak, widzimy sobie pozytywnie. Pierwszy raz od dawna widzimy wypłaty bitcoinów 24 099, Etherów 32 718, XRP 81,3 miliona i BNB 825 tysięcy. Więc widzimy tutaj wszyściutko na zielono, bardzo nas to cieszy. Jednak mamy wypłacone też bardzo dużo stabilnych walut, 1 miliard, więc tutaj najlepiej by było, jakbyśmy to było na zielono i tu jeszcze był wpłacony 1 miliard, wtedy w ogóle by było byczo. Jednak widzimy, gotowa też jest wyciągana, ostatnio było powpłacane też troszeczkę, więc pewnie ci, co posprzedawali, co spanikowali, musieli ją sobie powyciągać. A mogą także wyciągać ci, co właśnie nie chcą trzymać stablecoinów na giełdach, bo przychodziły im ledgery i wypłacają swoje stabilne waluty z giełd, tak? Dobra, wracamy sobie do Binance Exchange. Tutaj Bitcoin 1 920 000. Pamiętajmy, że tutaj są te adresy, które są wpisane, tak? Wszystkich tutaj może nie być, jednak te, które są, na 99% należą do giełd. Wolumen na futuresach 67,8 miliarda, 50,25% na longi i 49,75% na shorty. Likwidacje w ostatnich 24 godzinach 11,4 miliona w longach i 17,1 miliona w shortach. Cały czas poniżej 200-tygodniowej średniej kroczącej, która wynosi 24 tysiące dolarów. Nubl bardzo niziutko, ojejku. Gdzie to było? Nubl bardzo niziutko, MVR Z-score niziutko. Tutaj mamy taką stronkę, którą widz podesłał z strachem i chciwością troszeczkę w inny sposób liczoną, więc ten wskaźnik pokazuje nam 17. I tak to wygląda historycznie. Może weźmy sobie ostatni rok. Tak to wygląda historycznie, czyli tutaj mamy bardzo duży strach i to by mi odpowiadało bardziej, bo Crypto Fear and Greed Index cały czas pokazuje nam gdzieś w okolicach 20. No to tutaj spada już, ale tak czy siak ja uważam, że większy strach mamy niż wcześniej to było, przynajmniej po sobie to mówiąc.
CBB indeks, ile pokaże nam jedynkę, czy nie pokaże nam jedynki? Ile mamy dzisiaj? Trójka. To już po bessie. Jak jest trójka, to już podnosimy się. Nie no, żartuję oczywiście, ale tak czy siak dwójeczka została wybita. Ciekawe, czy damy radę wybić jedynkę. W tamtej bessie nie daliśmy. W tamtej bessie nie daliśmy, więc zobaczmy, gdzie stoją zlecenia. Przy 12 tysiącach dużo bitcoinów się ustawia. Co to ma znaczyć? To jest niepokojące. 12 tysięcy, 10,2 tysiąca bitcoinów stoi przy 12 tysiącach, przy 13 5, przy 14 6, przy 15 7, a przy 16 tysiącach na zakup stoi aż 17,5 tysiąca bitcoinów, a na sprzedaż przy 17 to stoi na sprzedaż 16,5 tysiąca bitcoinów. Dobrze mówię? Tak. Na zakup przy 16 stoi 17,5, a na sprzedaż przy 17 stoi 16,5, czyli na odwrót. Dobra, moi drodzy, no to teraz przechodzimy sobie na sekcję Twittera, nie analizy Twittera. No i tutaj na pewno warto zacząć od tych zmian na DEXach, czyli tutaj sobie czytamy, że MetaMask zacznie śledzić adres IP i powiązywać go z twoim adresem ETH. No to jest smutne, no ale żyjemy w takiej rzeczywistości, więc jak nie będziecie tworzyć adresów IP, w sensie nie będziecie tworzyć jakichś swoich kont Ethereum przez jakieś VPN-y, tory i takie różne inne rzeczy, no to będziecie łatwo do tutaj połączenia, tak? Czyli najlepiej wtedy nie używać MetaMaska. A tutaj pokazuję wam ciekawą roślinkę, która wygląda jak nie z tej ziemi, która tylko wyrasta, żeby zakwitnąć. A tutaj nasz heksemalista mówi, że RH przestaje śledzić konta, które wypowiadają się przychylnie o innych projektach niż jego. W tym z całym szacunkiem nowy heksemalista jest tu dla krypto, a nie dla Richarda i został zablokowany. Niesamowite. Ciekawe, w którym kierunku ten Rysiu sobie pójdzie, jeżeli tak będzie to się tutaj działo. Czy Pulse Chain i Hex jeszcze będą miały prawo przetrwać. No dobra, nieważne. No a tutaj wracamy sobie do Chin i COVID-a niestety. Jeszcze we wtorek Wall Street wciąż mówiło o zakończeniu zero COVID i otwarciu Chin, jednak teraz tam z powrotem rośnie liczba zachorowań i no tutaj Chiny coraz większe robią no bajzel u siebie tak naprawdę, robiąc takie rzeczy i no ciekawe, dokąd nas to prowadzi. No sprzęt Apple i inne rzeczy, które w Chinach są produkowane, może znowu podrożyć po takich akcjach. Krach w gastronomii, spadki ruchu nawet w fast foodach. Tutaj inflacja niby wypycha i tak mówią nam przynajmniej w telewizji, że miejsca pracy nie są przez to zamykane, a jednak widzimy w wiadomościach, że gastronomie sobie radzą coraz gorzej i to słyszę od znajomych, którzy prowadzą takie lokale i też czytam tutaj właśnie od Kuby Mościckiego. A tutaj możecie sobie zobaczyć filmik, jak tutaj w czasach 1923, czyli 100 lat temu, bez jednego roku, przykręcało się koła do nóg i imitowało to takie rolki. O proszę. <laughs> Ciekawe, ciekawe bardzo.
U nas teraz się jeździ na rolkach. No i tutaj wypowiada się maksymalista bitcoinowy, że kupowanie bitcoinów oznacza, że tracisz system, który wydrukował 40% wszystkich USD w ciągu 2 lat. No czyli po prostu short, no bo jeżeli masz dolary na przykład, no to możesz powiedzieć, że jesteś załadowany w dolary, czyli grasz na longa dolarowego, albo w złotówki to grasz na longa, że państwo polskie będzie na tyle silne, że ta złotówka będzie zyskiwać. Więc zawsze jesteś w jakiejś pozycji, to pamiętajcie, jak zarabiacie fiaty w złotówkach, no to cały czas macie pozycję na złotówkę, czyli na polskie państwo. No i warto zawsze sobie zapytać siebie, czy tak wierzycie w tą złotówkę, że ona da wam sporo zarobić, czy może jednak jak kupujecie takie aktywa jak Bitcoin, oczywiście to nie są porady inwestycyjne, musicie sami sobie odpowiedzieć na swoje zawsze w co inwestujecie i dlaczego, no to w takim przypadku tak jakbyście shortowali waluty fiducjalne, a jak wiemy, waluty fiducjalne zawsze dążą do zera, bo upadają z powodu dodruku, czyli politycy lubią się kłócić o swoje stołki, coraz więcej obiecują, coraz więcej skupują banki i tak dalej. A tutaj widzimy, że sam, jego mama i jego tata, wszyscy widzieli w jego penthouse na Bahamach, który koszt tam chciał, dał za niego chyba 36 milionów dolarów, więc tutaj się bawią w najlepsze i mają w dupie konkretnie to, że okradli bardzo dużą ilość ludzi na świecie. No. No dobra, tym smutnym akcentem kończymy. Miejmy nadzieję, że sprawiedliwość przyjdzie, że osoby, które potraciły, dostaną jakąś chociaż część, chociaż bardzo w to wątpię, a że osoby winne dostaną skazane. Już dzisiaj na polskim rynku jedna osoba dostała 450 tysięcy kary za promowanie skama, no i skamów. I w takim przypadku myślę, że to jest bardzo słuszne i że osoby, które świadomie jeszcze planują scam, bo jeżeli przyjdziesz się, tak na przykład jak było z Luną, wszystko działało dobrze, i potem na przykład jeszcze mówiłeś, że wysprzedajesz się i tak dalej, no to ja nie uważam, że to jest jakieś tam promowanie scamu, tak? Ale bo to Luna upadła, ona nie była tak naprawdę, no może, to jest ciężkie w ogóle pytanie, żeby odpowiedzieć, czy to był scam, czy to nie był scam. No ale w każdym razie takie researche są w miarę jeszcze do przetrawienia, ale jednak kiedy tam masz spółki, setki <laughs> spółek pozakładanych, które tutaj defraudowały wszystko i tak dalej, no to ja mi się wydaje, że za tym stoi jakiś grubas właśnie typu rząd albo coś w tym stylu, że oni sobie tak bezkarnie tam sobie żyją, tak, że tam jakbyś był zwykłym obywatelem, to byś tam przyszli do ciebie z tych Bahamach, by cię zawinęli, koniec, nara, ekstradycja i tyle, nie? A tutaj po prostu sobie mogą bawić się i nikt nawet do nich nie zapuka, bo jak fotograf jakiś potrafił zrobić zdjęcia, no to każdy by potrafił tam przyjść i ich nawet odszczelić, czy tam co zrobić, nie? No właśnie, więc moi drodzy, Tak wygląda sprawiedliwość właśnie na świecie. Kto ma kontakty i większy portfel, to sobie może robić więcej niż ktoś, kto tego nie ma. Dlatego dbajcie o swoje finanse, dbajcie o swoje zdrowie i pamiętajcie, mądrze zarządzajcie swoimi bitcoinami. Dzięki wielkie, życzę Wam miłego dzionka, trzymajcie się i zapraszam właśnie do konkursu na Ledgerka, który jeszcze potrwa, no połowa gdzieś minęła, bo od 12 listopada do 12 grudnia. Przypominam, że jeżeli ktoś nie ma możliwości uczestniczenia albo nie chce mu się pisać i zakładać kont, to może wykupić Patronite'a, za które właśnie są skupowane nagrody do kolejnych losowań. No a jeżeli Ci się podoba moja praca, także możesz coś tam wrzucić. Dzięki wielkie, trzymajcie się i hej!